Dzień dobry. Drugi dzień challenge. Kamila ma dla mnie challenge. Dawaj.
Mam dla Ani zadanie, zaraz zasłonimy jej oczy i będzie zgadywała, jakie kwiaty jej przygotowałam po węchu.
Dobra. Ja będę wąchać i kolory jeszcze, bo ja jestem w stanie, po prostu jestem taką profesjonalistką, że jestem w stanie to ogarnąć.
A ja to sprawdzę, a wy ze mną.
Jestem pewna, że mi to wyjdzie. Założyliśmy się o... O co?
O sto złotych.
O sto złotych. Bo jest ciężko w kraju. Ja nic nie widzę, dajesz.
Idę po kwiaty, bo muszę je tutaj pomieszać.
A wi- widać mnie? Na kamerze?
Przysuń się tu, oczy ustały.
<laughs> La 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 la.
Ja mam kwiaty, żebyście widzieli.
Nic nie widzę, przysięgam.
Pomieszane, sobie tak tu poukładam. Ona nie wie, co ja tu mam.
Ja będę wąchać, nie? Dotykać nie będę, bo na dotyk to wszyscy zgadują.
Czekajcie, żeby było widać.
A ja chcę wąchać.
Idzie pierwszy.
<laughs> Ja się przestraszyłam. Poproszę jeszcze. To jest goździk, na pewno.
Zobaczcie.
Yy, to jest na bank goździk. Yy, kolor... Waham się, kurna. Żółty.
Żółty. Dobrze.
Mówiłam, mówiłam, że nie ma co robić w ogóle tego challenge'u.
Bo tu w kwiaciarni mamy, są różne kolory goździków. Teraz następny idzie.
No pan się przestraszę. <laughs> Te układam non-stop. E, to jest bordowa róża, bo ja non-stop je układam.
Nie, to jest różowa.
Różowa? Ale róża?
Mhm. Mhm.
Dobra, jedziemy dalej. Ale dałam dupy.
No prawie. <laughs>
<laughs> Ja wiesz, jakie to jest głupie? Gdzie to jest?
Nie chcę ci to...
<laughs> Dobra, to też jest róża.
To jest róża. Jaka?
Nie, nie, kolor nie zgadnę, bo mnie różowa wybiła. Ale róża. Po zapachu poznałam, że to róża.
Róża.
Dobra, jedziemy dalej.
Uwaga.
Słonecznik.
Słonecznik.
Bo dziubie. <laughs>
<laughs> Dobra, teraz mały.
Dobra, następna.
Zobaczcie, co tu mam. Muszę tutaj o, w, w nos wpasować.
Ty, ja to zjadłam. Pokaż, jeszcze raz.
Ona to zje.
<laughs> E, to jest chryzantema, bo ona ma taki specyficzny, podobny do...
Myślałam, że smak.
Smak ma bardzo e, ekstra. E, do słonecznika mi się, ze słonecznikiem mi się zapach kojarzy. I to będzie chryzantema.
Tak. A kolor może zgadniesz?
Nie.
I ostatni tutaj przygotowałam, zobaczcie. Do nosa.
Gerbera.
Gerbera.
Yy, kolor znam. Pomarańczowy.
Pomarańczowa.
I co? I jak zdałam?
No zobaczcie.
Mogę się już odsunąć?
No już możesz.
O Jezus, ciemność, widzę ciemność. I co, cwaniaki? Kto tak potrafi? <laughs>
Mogę przygotować dla was zadania.
Możemy przygotować dla Was zadanie, a o pieniądze się zakładamy tylko. <laughs> Miłego!